Coś jest... No to, to tak, to możemy zobaczyć.
Tak, wiem.
Kurwa, więcej łańcuchów nie mogła napierdolić? Nie wystarczył jeden z krzyżykiem? Tylko trzeba, kurwa, pięćdziesiąt rodzajów naj, najlepszych, kurwa. No, dobra, a bo się czepiam znowu, będą mnie wyzywać.
Wybaczcie mi tą ciszę, ale tyle się dzieje. I ja po prostu nie wiem, co się dzieje. Od wielu miesięcy szukujemy kilka największych tak naprawdę i najważniejszych dla mnie um, projektów w mojej karierze. Teraz jesteśmy
Teraz realizujemy program najważniejszy na świecie, kurwa, najlepszy, kurwa, na kurwa, najlepszy projekt, kurwa. No nie pomyślałbym, że mi się wyjebał z fotela kiedyś, nie? Jezu, jaka pani wielka, jaka dama, o Boże. Kurwa, w głowie się nie pojebało trochę od pieniędzy.
na planie kręcenia mojego najnowszego teledysku. Premiera
No w końcu normalnie mówi, no.
już niedługo.
Chyba że to intro było, nie wiem.
Jestem tak podjarana, jestem tak podekscytowana i nie wytrzymam, muszę wam zdradzić największą
Super, cieszymy się twoim szczęściem, że jesteś na... Będziesz kręcić program. Cieszymy się bardzo.
tajemnicę, aż usiądę, aż usiądę z tego powodu. Jestem na finiszu mojej pierwszej płyty.
Oj. Oj. O.
Tak, to będzie coś niesamowitego.
Ojej. Ojej.
Preorder rusza już niedługo, już niedługo.
O Jezus!
O, i tak to właśnie wygląda kręcenie.
O Jezus!
Reżyser już mnie tutaj przechwycił. Nawet nie mogę dokończyć gadki o mojej płycie, która jest kwintesencją wszystkiego, co tworzyłam przez tyle lat.
O Jezus! O kurwa! O Jezus! O!
Ach.
O!
Tylko ewentualnie
Ja też mam, widzowie, płytę. Własną płytę mam, kurwa. Naprawdę, patrzcie. Mam własną płytę. Kurwa. Ze sterownikami od do komputera.
rączki.
No ja pierdolę, w co ona się ubrała. Co to za kapok ona założyła?
Możesz szeroko. O, tak, idealnie by było. Że fajnie jest.
Oh my god. Oh my god.
Oh my god. Oh my gosh. Oh my gosh. A nie, nie, nie. Jaka pani, popatrz.
Ładnie.
Ojej. O Boże. Co to było?
No kurwa, no nie. No kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie. Co? Boże, jakby ktoś tak szedł po ulicy, ja bym go widział, to bym nie wiedział, gdzie spierdalać, nie? Kurwa. No nie no, żartuję sobie. No no, to jest na potrzeby teledysku, nie? <laughs> To jest na potrzeby teledysku.
Możecie zostawić tę łapkę. Zostaw suba, mówię ziomal, zostaw suba łapkę. Proszę, zostaw go, no bo dzisiaj się popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę.